Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam BMW 116i z 2007 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Pod maską tego samochodu znajduje się silnik o pojemności 1,6 litra i mocy 116 koni mechanicznych. Samochód posiada 16-calowe obręcze. Jest w pięknym kolorze Sydney Blue Metallic. Wewnątrz widzimy fotele przednie z tapicerką materiałową. Samochód jak na swój wiek jest w bardzo dobrym stanie. Posiada klimatyzację, ogrzewane przednie fotele. Skrzynia biegów manualna sześciobiegowa. A przebieg naszego samochodu to 152 893 km. Tylna kanapa oczywiście z mocowaniami Isofix na foteliki dziecięce. Dla lepszego rozkładu masy akumulator jest zamontowany w tylnej części pojazdu właśnie pod podłogą bagażnika. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego 204. Zapraszam również do kontaktu z doradcami oraz do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.